No i my wracamy z kolejnym wywiadem. Dziewczynom przed przerwą obiecałem, że się spotkamy i coś nagramy, więc uda mi się spełnić tę obietnicę. Jak się nazywacie?
Antonina Sierżęga.
Olga Nyc.
Skąd przyjechałyście?
Ja razem no, przyjechałam z mojego klubu z trenerem, z KTS.
Tak. Z jakiego klubu?
KTS.
No dobra, jak długo trenujecie w tym klubie?
Rok, pół roku.
A, to niedługo.
No niedługo.
I co? I jak się podoba?
Bardzo lubię tenis stołowy i to jest moja pasja.
A, no i super, prawidłowa odpowiedź. A u ciebie?
Ja trenuję 2 lata i zapisałam się na tenis, bo pomyślałam, że to fajny sport.
A jak to się zaczęło? Kto cię namówił? Na pierwsze zajęcia?
Mama chodziła w podstawówce.
O, tym razem mama, tak? No dobra. A powiedzcie mi, jak tam grałyście coś już dzisiaj?
Tak, ja nie jestem zbyt dobra i przegrałam wszystkie mecze.
Oj, no zdarza się, ale niedługo trenujesz, to wszyscy mówią, że po 5-6 lat grają, to trudno, żeby pokonać kogoś takiego, ale pewnie doświadczenia trochę zdobyłaś, co?
Mhm.
No.
Tak.
A u ciebie jak poszło?
Ja jeden wygrałam, dwa przegrałam.
No też chyba nie najgorzej, co? Czy pewnie trochę apetyt był większy?
No.
Będziecie grały jeszcze w deblu?
Tak, razem będziemy grały.
Tak? Spróbujecie swoich sił?
Mhm.
Miałyście już okazję razem grać?
Mhm.
Tak.
Tak.
I co?
Nieraz.
No, nie.
Nie raz? Jakie są wasze mocne strony?
No, ja dobrze gram blokiem i dobrze serwuję podcięciem, a Ola...
O, świetnie.
Ja dobrze gram przebiciem backhand.
A no to świetnie, to uzupełniacie się, nie? To też chyba ważne jest.
Tak.
No dobra, powiedzcie mi, jak tam już wakacje za rogiem w szkole, już spokój, czy jeszcze nauczycielki odpytują?
Odpytują.
Odpytują?
Mhm.
Tak? Oceny niewystawione?
Nie.
U mnie jest spokój i u nas będzie zielona szkoła, więc będziemy mieli lekcje łączone.
Znaczy u mnie to zależy.
O, no to już wyjeżdżasz, a u ciebie mówisz, że jeszcze trzeba się trochę
A w środę już wyjeżdżam.
Mhm.
spiąć, tak?
Tak.
A jak tam na świadectwie same piątki, szóstki? Dobre oceny. Dobra, to dziewczyny, bo ja każdego pytam, ulubiony przedmiot w szkole.
Matematyka.
Żółwik, zbijam żółwik z każdym, kto mówi matematyka. A u ciebie? Nie musisz mówić matematyka. <laughs>
Angielski, matematyka i WF.
Angielski? How are you?
Good. In home we speak English and Polish.
That's fantastic, I approve that. No i widzicie, jak elegancko jest. Pozdrawiamy kogoś na sam koniec?
Tak.
No.
Ja pozdrawiam swoją rodzinę, swoje koleżanki i cały nasz klub. No, naszych trenerów i cały nasz klub.
Fantastycznie, a ty?
Ja pozdrawiam rodzinę, trenerów, koleżanki, kolegów i cały klub.
Czyli tak samo.
Super, dzięki. Czyli tak samo. To ja też pozdrawiam te same osoby. Dzięki wielkie.